O ja pierdolę, kurwa, dźwięk tej klamki mnie przestraszył. <laughs> O ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Kurwa, się przestraszyłem. O Boże święty.
Stary wrócił z mlekiem.
Siemanko, cześć, witajcie. Z tej strony ja, Piotrek, i witam was w pierwszym odcinku z Robloxa. Ponieważ tak, Roblox to nie będzie seria z jednej gry. No może jak wam się spodoba, więc jeśli wam się, kurwa, zapomniałem wyczyścić Facebooka. <laughs> Okej, witajcie z powrotem. Jestem, okej. Na czym skończyliśmy? Roblox, tak? Jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę, subskrypcję. Jeśli nie, nie ma problemu. Od razu mówię, że chciałem nagrać to z kimś, ponieważ sam się bardzo boję horrorów, nieważne jakiej maści. No miejmy nadzieję, że to nie będzie aż tak straszne. Link do gry oczywiście znajduje się w opisie, jak i do innych social media, Instagram, Twitch, Stratetete, nieważne. Obscure, tak się nazywa horror. Nie mam pojęcia kompletnego, o czym jest ten horror. Gram pierwszy raz. Miałem nagrać Lola, ale coś mi się O B S pierdzieli. Okej, no super. Kliknąłem play. O, chciałem, o, chciałem odebrać nagrodę. Chciałem odebrać nagrodę, okej. Tu mamy twórcę. Świetnie. To fully enjoy Obscure, please ensure you have a headset. Przepraszam za brzydkie słowo. Okay, już się bałem, że będziemy musieli grać. Tu możemy zaprosić kolegów. Zaprosimy, czemu nie? Niech dołączają. Mamy nagrodę, mamy pieniądze. Skip, pewnie, płacę Robuxy, żartowałem, nie róbcie tego, nie kupujcie takich rzeczy, to jest beznadziejne. Inventory. District one. Tak świetnie, ten tytuł jest na pewno bardzo ważny. Hide all Wise. O, to super jest akurat, to tak schowamy. Free item, pistolet. Czemu miałby mieć pistolet? Square Guard. Squid Game. Nie, dzięki. Nie wiecie co, jednak wrócę z tym menu, bo usunęli też play guzik. Join? Okej, czyli to jest ogólnie gra względnie multiplayer. Wiecie co, to w takim razie ja zrobię cięcie, bo on napisał, że będzie o szesnastej, jest piętnasta pięćdziesiąt cztery w tym momencie, więc ja zrobię cięcie na nagraniu. Teraz to chwila, moment. Mi minie troszeczkę czasu i jak, jak wrócicie, znaczy jak ja wrócę, aha właśnie, przy okazji możemy Wraith pięćset dolarów, wow. Asia, nie, nie chcę. Mogę kupić Asię za dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, to jest handel ludźmi, to jest nielegalne. Mogę kupić Maję, Evelyn, albo mogę kupić takie postacie. I to są już za Robuxy, okej. Naprawdę mój skin kosztuje czterysta Robuxów? Nie no, to już jest troszeczkę przesada, nie, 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 żebym coś sugerował, ale to już jest lekka przesada. Okej, zobaczmy. Permanent. Squid Game.
Okej. No chyba sobie kupię... Ile kosztuje frontman? Nie, nie. Kupię sobie po prostu chyba tego ziomka, ale najpierw skoro czekamy jeszcze chwila, moment i y, nasz kompan, jednak nie będę się grać sam, jednak nie będę się grać sam, więc strach nie będzie wcale tak duży. E, dobrze, idziemy na parkour. Your best time. Milion sekund. Okej, świetnie. <laughs> Idzie, idzie cudownie. Okej, patrzcie to. Cóż za skill. Tu trzeba ominąć. Okej, świetnie. Kolejna próba. Ja. Słuchajcie, ja ogólnie w parkourze jestem kiepski, względnie dosyć bardzo. Okej. Okej. Okej, <laughs> okej. Słuchajcie, tylko ja mogę zepsuć skok na pierwszym skoku. Tak, skok na pierwszym skoku. Nigdy wam się tego nie udało zrobić? Okej. Okej, nie, nie. <clears throat> Okej, okej, spokojnie. To tylko się rozkręcam. Eee, no i co jeszcze chciałem w sumie powiedzieć, jak robimy tego śmiesznego parkura. Jasny cholera! Woo! Mm, mam nadzieję, że wbiliście na Twitcha. Wiecie co? Bardzo fajnie się gra w ten parkour. No po prostu ulubiony mój tryb. Dzień dobry, ja chcę stąd wyjść. Do widzenia. <laughs> Dobra, widzimy się chyba po cięciu już. Mam nadzieję, że to już nie będzie większych komplikacji. Trochę to zajęło dłużej niż myślałem. Gramy w horror. Szczerze się boję. Nie podoba mi się to ani trochę.
Ciekawe będzie.
Znaczy, no, my ostatnio graliśmy w ten horror u ciebie przed nagrywkami, to jak przeszliśmy tak trochę, żeby zobaczyć, jak ten horror wygląda, to się baliśmy, nie? A potem już było spłatka, tylko że tu w ogóle nie graliśmy w ten horror. Gramy w niego po raz pierwszy. I tu... Kurwa, serce słyszy, już, mnie, już się boję, ten dźwięk jest taki kurwa okropny.
Już.
Zgaś światła. Okej, super, na pewno nie będę gasił świateł, chyba cię posrało. W sensie nie będę zasłaniał okna.
Chyba jest nowe.
W słuchawkach. No dobra, gram w słuchawkach. Na całkiem głośno.
Serio?
I to całkiem głośnych.
sześćdziesiąt cztery.
Okej, co się dzieje? Cutscenka.
A w settingsach.
Okej, mruga coś, nie wiem co. Doktor Isaac. O? Skip, możemy skipnąć.
Isaac?
No nie skipujmy na razie, nie skipujmy.
Aha. No to nieźle.
Patrz, zobacz, patrzmy, kto tu się w, w końcu budzi. Cześć. Będę tłumaczył napisy, żeby było prościej. Cieszę się, że się już obudziłeś. Słuchaj. Dzisiaj jest wspaniały dzień. Et, a, i, ja, i ty będziesz mógł się nim cieszyć. Czy to nie jest wspaniałe? No trochę mnie przeraża ten gość. Wiesz.
To mi przypomina.
O, alarm jakiś.
Już kradną.
Hmm?
Kurwa, szczepionki na COVID.
Co?
Co jest? <laughs> Czy on lata?
Chłop. Nie, udusili go i jebnili nim o ścianę.
Aha.
Jesteśmy w psychiatryku.
A, i to był sen. Czy nie?
O kurwa, to z pierwszej osoby. Obscure.
O kurwa, ale, ale ten szybko, czekaj. E. A tu jesteś.
Siema! Siema.
Siema. Czy tu trzeba tak?
Posprawdzaj te pokoje.
No właśnie, tak podejrzewałem. Ale chujowo, chujowo sterowanie trochę.
O Jezus Maria, się przestraszyłem. I should get out of here. Aha, czyli musimy znaleźć wyjście.
Gdzie ty jesteś? A tu.
Musimy, potrzebujemy kilofa znaleźć. I mamy rozwalić ścianę. Chodź.
Trzeba go skraftować. Tu masz crafting.
Czekaj, czekaj. I potrzebujemy nożyczek.
Może pod łóżkiem gdzieś?
Nożyczek i kilofa. O ja pierdolę, kurwa, dźwięk tej klamki mnie przestraszył. <laughs>
Ja pierdolę. Już chore jest trochę.
No co, to straszna jest gra, tak? Ej, tu są cztery dolary, zabrałem je.
I słyszałem, ja mam dwa. To może coś być.
O, kilof, mam kilof.
Właśnie, mówiłem, że tu coś może być. I no, no, nożyczki też tu pewnie będą, czy nożyce, czy jak to tam tylko się ten...
Dobra, idę rozwalić ścianę.
Luz.
Nie idziesz ze mną?
No idę. Papa wyłączy.
Boję się.
Ja pierdolę.
O, ja pierdolę! Kurwa, się przestraszyłem. O Boże święty.
Stary wrócił z mlekiem.
Okej, ale mi się kurwa gorąco zrobiło. Ty, tak się przestraszyłem, <laughs> że ja pierdolę.
<laughs> Ja przez nie wiedziałem, co się dzieje.
Następnym razem ty otwierasz, nie ma takiej opcji, ja już nic nie robię. O, kasa. O Boże święty, ja się przestraszyłem, ja pierdolę, nie?
Patrzę, że tu na tym stoliku, a jednak chuja jest.
O, tu można się schować do szafki.
O, akurat się schowałem. Skrzynia jakaś. Masz jeszcze kilo, czy nie? Czy to idę na raz?
Nie, rozwal...
Co to było?
Chyba wiem, nożyczki tu są. Mam.
Masz?
Mam.
O, to to wiedziałem, że to będą.
Bo tu też się można schować. Mamy dwie kryjówki. Okej, dobrze wiedzieć. A się kurwa przestraszyłem. De... Jezus Maria.
Życie.
A ty też masz nożyczki?
Nie.
Czemu ja muszę to otwierać?
Czekaj, zaraz dojdę. Kurde.
Dobra.
Dobra, otworzyłem, idziesz pierwszy teraz. Ja już nie idę pierwszy na razie.
Tu?
No, w górę. Ja się kurwa przestraszyłem, Jezus Maria. Minus je...
Jezus, się wystraszyłem.
Co się stało?
Winda.
Pakowałeś nas do windy. Jedziemy gdzieś.
Się jedzie. Do góry jedziemy chyba.
Jak ja bym w to grał po ciemku, to chyba bym kurwa ducha już widział, no.
Nie ma takiej trzeciej w nocy. <laughs>
Electricity room. Aha, czy tu się... A da się tu wejść. Musimy zestartować moc. Find batteries.
Bateria, bateria, bateria.
Kasa. Musimy znaleźć trzy baterie.
Aha, dobra. <laughs> Kto klikał? No gdzieś tu będą po pokojach.
Idź pierwszy.
I co to? Jakiś trup czy co?
Nie, jakaś kukła.
Ja chuja widzę.
Bateria.
Coś mam pochodnie. Aha. Za dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Kurwiele. Szafa.
Szafa gra. O, kasa.
Szafa grafa. Ja się zbugowałem. Ej, zbugowałem się!
To zamknij szafkę. Też nie umiem przejść.
Chyba czekaj, bo mi cały czas wyskakuje. O, o, o. Dobra. <laughs>
Ty, ale ciężko tu się w ogóle cokolwiek robi. Tu jest taka słaba widoczność w tej grze.
No.
Ja nie wiem, jak to w ogóle widzom się będzie oglądało, bo tu kurwa nic nie widać. No nie? Tragedia. Dobra, wychodzimy stąd.
Dobra, pójdź.
No chodź. Idź pierwszy.
O! Co to?
A co to? O, to jest ten duch, co mnie zaatakował. C jeden się nazywa.
O, zaś! Robuxy.
Nieśmiały entity.
C jeden. Nic nie widzę.
Jak się na niego będziemy patrzeć, to, przy... to nie będzie się ruszał.
A, to jest to, dobra. No E kliknąłem.
Wiesz?
Jeszcze raz?
Jak będziemy się na niego patrzeć, to nie będzie się ruszało. To tak Enderman. Dobra, są drzwi jakieś. Masz, wchodź tam. O kurwa.
O Jezus, zaś. No jednak może nie.
Okej, <laughs> zamknę.
Może jednak inny pokój.
Dobra, to ja tam nie idę.
Nie przeszkadzają, oczy sekund. Coś robi tam ci dobra.
Ja nic nie widzę, jeszcze mam, mam na niego... Ej, tu są drzwi uchylone. Ej, co to było?
Nie ma taki dźwięk, jakby nie takie ch.
Takie hej, coś do nas coś powiedziało.
Właśnie nie wiem, coś tak... Czemu tu coś się świeci? Aha, to jest ta elektrownia, czy co to jest?
Ja się boję, co to było?
No dobra, chuj, idę tam.
On tam stoi?
Gdzie to było?
Tam.
Jest tam? Bo go nie widzę, jest tak za ciemno, że nic nie widzę.
Coś, się, coś tu jest. No to na czarno.
Widzę jego oczy tam daleko. W korytarzu jest. Tam, widzisz?
Chodź tu.
Jestem tu obok ciebie. Mamy na niego patrzeć. Tam jest.
Serio?
Na końcu korytarza jest, widzę jego twarz, jak się świeci.
No widzę, widzę, już widzę, już widzę. Co on nie ten, tak czeka na nas aż ten.
Patrz na niego, bo tu coś leży. On idzie, widzę, że się przesuwa.
Chyba ten.
Mam nóż!
Odejść właśnie, tu, tam był, tam leżał.
Mam baterię.
Patrzy się na nas.
Nie, coś znalazłem. Jakiś puzzle znalazłem.
Podejść do niego?
Nie, on się obraca, ej, uważaj. Nie możemy przestać na niego patrzeć. Są drzwi jakieś po obok mnie. Tu jest szafka. Są drzwi za tobą. Drzwi minąłeś. <laughs> Tu, tu, tu.
Aha.
A te obok drzwi, obok mnie sprawdź drzwi?
Ja, kurwa, coraz bliżej idzie, nie?
Ja, ja patrzę na niego. A te tam, po prawej drzwi? Te tu, no.
Jezus.
Co to było?
Nie wiem, jakiś, jakaś masa czarna przeleciała.
Czarna masa. Boże święty. Co za gra chora. Ale nie, ja nie wiem, czy to się widzom będzie dobrze oglądać. Tu nic nie widać w tej grze.
Już oczu oczopląsu, kurwa, dostaję.
No ja też o tej ciemności, kurwa.
O Jezu, aż mnie zaczyna boleć.
No, żebyś wiedział. Jak są coś tu w tych, w tych biurkach są...
Tak się chuje, zaraz tak kurwa żaluzja jest przodu.
W tych biurkach są...
Już się poplułem.
<laughs> yy.
Buja jest w tych szafkach.
Nie, tu coś leży fioletowego.
Wziąłem, nie wiem co to było. A, to nie wiem, spe...
Jakieś przejście czy co?
No, reszta jest, <laughs> ale różowa.
O, kasa. Nie znajduję nic poza tymi pieniędzmi.
Też. Już myślałem, że nie wyjdziemy.
On tam dalej stoi po prawej.
<laughs> Ej, wysapało.
Gdzie są te drzwi, w których on wyszedł?
Łódź tam.
Tu są, tu są, tu są. Chodź, chodź, chodź. Zamknij.
Dobra, my ci już mordo nie będziemy przeszkadzać.
No, zamknę. Ej.
Nara, żegnaj.
On podszedł do drzwi.
Ej! Ej!
Oj, o kurwa, drzwi otworzył!
Ty on drzwi umie otwierać. On drzwi otwierać. Ty! To teraz to wszystko...
To ja.
Wszystko jest zamknięte.
I coś się świeci. Bateria. Mam kość jakąś.
Kawa. A jesteśmy w czarnej dupie.
Ale nie idzie.
Ty! Co się dzieje?
Ej, rucha cię ktoś.
Co się dzieje?
On ma twarz zacenzurowaną.
<laughs> Coś widziałem, że jakby ten...
Patrz, spójrz na niego.
Wyrwał. No? O kurwa.
Są ciała.
Aha, to dlatego ci nóż był potrzebny.
I co?
Dlatego ci był nóż potrzebny.
Ale nie, w sensie, co to nam da?
<laughs> Nie wiem, coś na pewno.
Tu jest. Mamy baterię, w ciele była.
Już chyba trzy są, nie?
Nie, jedna.
Jedno dopiero. Myślałem, że dwie co najmniej.
Ja mam sikierę, jak coś, a tam sikiera była potrzebna do czegoś.
Czego?
Tu po lewej. Patrz na niego.
Jeszcze, jeszcze.
Patrz na niego cały czas.
Patrzę. Patrzę, patrzę. <laughs> No coraz bliżej jest.
Chodź.
Elo.
Co to było?
Z buta wjeżdżam, nie wiem. Chyba po drzwiach ten jak przejdziesz taki dźwięk. Jezus. Tak, to mi się tak źle gra, w sensie jeśli chodzi o widoczność.
No strasznie dziwnie. A to ma dwa party w ogóle.
No to jakieś egzorcyzmy były wykonywane chyba.
Gdzie?
Ty, patrz.
Co?
Zaś hajs dostałeś.
Dałem mu kość.
Ty, znikło.
Co i ty, ty? Nie da baterii chociaż?
O, wysunął się.
O, z baterią.
Dzięki.
Ty musisz wziąć.
Dzięki. Dobre interesy się samo robi do usług na razie.
Ty, jak my tam teraz przejdziemy, jak on tam stoi dosłownie? Ja pierdolę.
Ty.
No. No tędy nie przejdziesz.
To było?
Się nie da kucać. Tak, bo ja to potwierałem. Jak my teraz tam wrócimy, jak on tam jest?
Gdzie ty? A tu jest.
Dosłownie jest tu. Patrz na niego.
Co, obok niego?
Ta.
Ej, ej! Już myślałem.
Ej, uważaj.
Jeb.
Co to było?
Tam trzaśnie się drzwiami.
Otwórz drzwi.
Jak on szybko tu...
Ej, my minęliśmy drzwi jedne. Tam obok, obok, te, obok tych drzwi były jeszcze jedne drzwi. Tutaj, no. Tutaj, tutaj.
Dobra, jestem w czarnej dupie. Idiot. Mm, tak, respawn.
Co się stało?
No, przeszedłem sobie koło niego, jakby nigdy nic mi nie zajebał. Ale zrespawniłem cię.
sześć, jeden, dwa, dziewięć, cztery.
Ja mam... A, to jest pochodnia.
Czyli to jest trójkąt, kółko, gwiazdka. Trójkąt to jest dziewięć, cztery, sześć.
Dziewięć.
Okej.
Gdzie on jest?
dziewięć,
Tu jest. On jest zaś w tym samym pomieszczeniu, co był.
cztery. Bo on idzie do ciebie, ja słyszałem jak szedł. Chodź tu szybko po baterię do mnie.
Czekaj, bo ja... Czekaj. Gdzie, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj. Tam gdzie on stoi, patrzę na niego.
Czekaj, chuja widzę. A, widzę cię.
No ja też nic nie widzę. Mam nadzieję, że widzom nie będzie aż tak źle się to oglądało. Tutaj, no. Weź baterię, wejdź tu. Tam leży bateria za mną. Za mną leży bateria. Masz ją? I teraz... Kurwa, musisz tak stać, chłopie. Patrz na niego, chodź. Musisz naokoło przejść. I musimy iść tam, gdzie jest to zaznaczone na zielono.
No niebiesko.
No. Dobra.
Jest.
Okej.
Co i gdzie światło?
Teraz exit door. I gdzie jest światło, no właśnie. Gdzie jest exit door? Czemu muzyka ucichła?
Exit door. O kurwa.
Chowaj się do szafki. Jeśli tu jest jakaś. Nie ma.
O, o.
O, o.
Ty, teraz to dosłownie chuja widzę.
Coś tu wlazło.
Eee, Ej, otwórz mi.
<laughs> Nie ma szafki, jestem w rogu. Okej, chyba mamy stąd wyjść. Tam są drzwi na, na niebiesko, widzisz? No idź, nie wstydź się.
Kurwa, mało się nie zesrałem. Co się stało?
<laughs> To samo.
Chamie.
Co? Się zamyka po sobie.
Zamknąłeś drzwi za mną. Uciekaj! Co? Mamy uciekać gdzieś. Biegnij.
Ej, nie mogę uciec.
Biegnij za mną.
Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie jest niebieskie światło, musisz biec.
Nie mogę.
Możesz.
No nie mogę, kurwa.
No możesz po prostu w lewo tam biegnij, tam gdzie jest przejście.
No, dobra.
Co, gdzie? Tutaj. Boże, co się dzieje? Gdzie ja mam biec?
Ja gdzie...
Tu.
No nie, gdzie jestem, no.
Uciekłem.
I teleportacja do kogoś. Nie wiem.
Aha, czyli uciekłem za ciebie jakby. Chłop, co się zgubił i umarł. Jezus Maria, to jest koniec? Udało nam się przetrwać pierwszy odcinek z horrorowego Robloxa?
Oczekiwanie dla graczy.
Nie. To jest akt drugi. Czy jesteś goły?
No i jak, jak długo to będzie, jak długo to będzie trwać?
Nie wiem, myślę, że na tym skończymy, co? Jak widzom się będzie podobało, to y, po prostu zostawiam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli wam się podobało, dajcie znać w komentarzu, to ja i Patryk dołączymy do tej gry po raz ponownie, po raz ponownie, po raz kolejny i zagramy, zagramy w tą grę, co nie, Patryk?
Nie wiem, jak tam chcesz. <laughs> No pewnie tak.
No. Ba- bałeś się?
Nie, ja tam takich gier się nie boję, a niekiedy jak coś mi kurwa nagle wyskoczy, no to... <laughs>
To się jednak boisz, zmiana zdania. A więc tak, y, tutaj jest Patryk, jego paprotka.
No.
Stań sobie obok paprotki. No, no i dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Pożegnaj się. Co za straszna muzyka. Dobra, kończę. Na razie, pa, trzymajcie się. Nie zapomnijcie o subie i subskrypcji i lajku. Pa, pa.